Stowarzyszenie Uwierz w siebie po raz kolejny organizuje konkurs na Wolontariusza Roku. Do piętnastego listopada przyjmowane są zgłoszenia kandydatów. Dokumenty należy złożyć do sekretariatu drugiego Liceum Ogólnokształcącego w Dębicy.
Wolontariusz Ziemi Dębickiej to jest konkurs, który trwa już któryś raz. Przypuszczam, że teraz będzie kolejna edycja bardzo, bardzo popularna wśród ludzi, dlatego że może, mogą być to przedstawiciele szkół podstawowych, szkół ponadpodstawowych oraz ludzi dorosłych skupionych w różnych organizacjach działających na rzecz wolontariatu. Bardzo istotne jest to, że zmieniliśmy regulamin, ponieważ często dostawaliśmy zgłoszenia osób, które pracowały w grupie. I teraz jest ta nowość, że można zgłosić grupę. Może być to grupa dwuosobowa, a może być więcej osób w tej grupie i możemy nagrodzić w ramach właśnie działalności grupowej. Z tego się bardzo cieszymy.
Jest to ważne, aby nagradzać te osoby, które poświęcają swój czas, wiedzę, angażują się w pomoc dla innych i różnego rodzaju akcje.
Chcemy nagradzać też tych, którzy działają bezinteresownie na rzecz drugiego człowieka, bądź zwierząt, bądź naszego otoczenia. To jest istotne, niezwykle ważne, bo wolontariatem no, Polska stoi. To było widać w trakcie zagrożenia właśnie, kiedy pojawiła się wojna tuż za naszymi granicami, jak Polacy mają otwarte serce, jak pięknie wolontariusze działają i chcemy to wspierać i chcemy tych ludzi docenić i pokazać ich.
Organizowana corocznie gala, na której prezentowani są wolontariusze. Ich zasługi pokazuje, jak wiele jest osób w Dębicy, którzy pielęgnują te piękne idee i mimo swoich obowiązków rodzinnych, domowych, zawodowych czy szkolnych niosą pomoc drugiemu człowiekowi.